Nasze przedszkole codziennie nas wita. Biegniemy do niego, dziecięca ekipa, otwierając drzwi, słoneczko widzimy. Już wiemy, że dzień wesoło spędzimy. Nam dobrze jest w słonecznym zakątku dziecięcego świata przylądku. Tu uczymy się i bawimy. Początek naszej drogi jest tu. Nam dobrze jest w słonecznym zakątku dziecięcego świata przylądku. Tu uczymy się i bawimy. Początek naszej drogi jest tu. Już od rana nasze panie czekają na świetne zajęcia, nas zapraszają, pełne wrażeń dni już nam szykują. Wiedzę o świecie nam przekazują. Nam dobrze jest w słonecznym zakątku dziecięcego świata przylądku. Tu uczymy się i bawimy. Początek naszej drogi jest tu. Nam dobrze jest w słonecznym zakątku dziecięcego świata przylądku. Tu uczymy się i bawimy. Początek naszej drogi jest tu. Zaśpiewajmy jednym chórem, razem wszystkie dzieci. Choć na niebie czasem chmury, u nas słońce świeci. Nam dobrze jest w słonecznym zakątku dziecięcego świata przylądku. Tu uczymy się i bawimy. Początek naszej drogi jest tu. Nam dobrze jest w słonecznym zakątku dziecięcego świata przylądku. Tu uczymy się i bawimy. Początek naszej drogi jest tu. Początek naszej drogi jest tu.